6 kluczowych sygnałów, jak rozpoznać traumę emocjonalną. Czy kiedykolwiek patrzyłeś na bliską osobę i miałeś wrażenie, że za jej uśmiechem, za codziennymi gestami kryje się coś więcej? Może ból, może jakiś ciężar, którego nie widzisz na pierwszy rzut oka. Rany fizyczne jest łatwo dostrzec. Widoczne są ich blizny, jakieś ślady na skórze, ale blizny emocjonalne, one często ukryte są bardzo głęboko. Jak więc możemy je rozpoznać? Jak zauważyć cierpienie, jeśli druga osoba nie jest gotowa o nim mówić? W czasach, w których zdrowie psychiczne coraz bardziej cierpi po izolacji i lockdownach, musimy być wyczuleni na sygnały wysyłane przez innych. Coraz więcej osób przeżywa trudności, z którymi sami nie potrafią sobie poradzić. To dlatego tworzę te materiały, by wspierać, pomagać i otwierać oczy. Przyjrzyjmy się więc bliżej 6 oznakom emocjonalnego cierpienia, które mogą pomóc dostrzec potrzebę wsparcia. Pierwsza oznaka: unikanie rozmów na pewne tematy. Czy masz wrażenie, że ktoś z twoich bliskich unika pewnych tematów? Zmienia je, kiedy rozmowa zbliża się do konkretnego wątku? Być może są to tematy związane z rodziną, jakimiś przeżyciami osobistymi, albo nawet z jakimiś konkretnymi osobami. Ta osoba wtedy staje się defensywna, jest wycofana i zamyka się. Może to oznaczać, że dany temat dotyka czegoś bolesnego, czegoś, co wywołuje niechciane wspomnienia. Może wiązać się z traumą, do której nie chcą wracać. I tutaj najważniejsze, co możesz zrobić, to dać tej osobie przestrzeń. Nasza obecność, cierpliwość i zrozumienie mogą być największym wsparciem, jakie możemy zaoferować. Druga oznaka: niska samoocena i obniżanie własnej wartości. Czy zauważyłeś, że ktoś z twojego otoczenia nie potrafi przyjąć komplementu? Zamiast przyjąć miłe słowa, wycofuje się, obniża swoją wartość, jakby nie czuł się ich wart. Niska samoocena to częsty towarzysz traum i problemów emocjonalnych. Może te osoby zostały zlekceważone w dzieciństwie? Może ktoś ciągle ich krytykował? Tego typu słowa i oceny mogą głęboko się zakorzenić, wpływając na sposób, w jaki postrzegają siebie w dorosłym życiu. Dla takich osób przyjęcie, że są godne miłości, że są wartościowe, to prawdziwe wyzwanie.
Oznaka trzecia to chroniczne zmęczenie. Może zdarzyło ci się zauważyć, że ktoś zawsze jest wyczerpany bez względu na to, ile by odpoczywał? Kawa, energetyki, one nie pomagają. Ciężkie powieki, spowolnione ruchy, widać, że ciało jest przemęczone. Chroniczne zmęczenie to często objaw głębokich problemów emocjonalnych. Traumy, depresja, inne zaburzenia psychiczne potrafią wyczerpać człowieka, nawet gdy jego organizm teoretycznie jest wypoczęty. Problem z hormonami, trudności ze snem, zrezygnowanie. To wszystko sprawia, że odczuwają przytłaczające zmęczenie. Oznaka czwarta: nadużywanie substancji psychoaktywnych. Kiedy zmagamy się z bólem psychicznym, próbujemy go zagłuszyć. Czasem nie ma na to prostych rozwiązań. Może widziałeś, że ktoś z twoich bliskich sięga zbyt często po alkohol, narkotyki? Może zaczyna pić w ciągu dnia, nawet bez szczególnej okazji? Taka osoba może próbować odnaleźć spokój, wyciszyć trudne emocje. Nadużywanie substancji to ucieczka pozornie skuteczna, choć prowadząca do dalszych problemów. Często to nie samo picie jest problemem, lecz ból i trauma, które próbują ukryć. Oznaka piąta: ekstremalne wahania nastroju. Czy każdy dzień z tą osobą to emocjonalny roller coaster? Jeden moment to radość, następny głęboki smutek. Problemy zdrowia psychicznego mogą prowadzić do gwałtownych zmian nastroju, od euforii do rozpaczy w ułamku chwili. Takie wahania mogą prowadzić do zachowań, które są trudne do przewidzenia i trudne do zrozumienia. Jeśli zauważasz u kogoś bliskiego te ekstremalne emocje, może to być znak, że walczą z czymś poważnym w swoim wnętrzu. I oznaka szósta: zaniedbywanie swojego wyglądu. Może ktoś, kogo znasz, przestał dbać o swój wygląd. Zwracasz uwagę na nieuczesane włosy, pomięte ubrania, brak troski o higienę. Może wydawać się, że przestali dbać o siebie. Zaniedbywanie wyglądu i higieny to jeden z najłatwiejszych do zauważenia objawów problemów psychicznych. Osoby przeżywające wewnętrzny kryzys tracą często motywację do dbania o siebie i zaniedbują podstawowe czynności. To nie jest lenistwo. To sygnał, że być może walczą z trudnym emocjonalnym ciężarem, który przytłacza ich każdego dnia. Jak możemy pomóc tym osobom? Jeśli któraś z tych oznak przypomina ci kogoś bliskiego, jeśli zauważysz, że ktoś z twojego otoczenia nosi w sobie niewypowiedziany ból, pamiętaj, że najlepiej pomóc empatią i subtelnością. Nie zmuszaj ich do rozmowy, jeśli nie są gotowi, ale pokaż, że jesteś gotów ich wysłuchać. Czasem wystarczy jedno dobre słowo.
Jeden ciepły gest, by osoba poczuła, że nie jest sama. Często kilka prostych słów może rozjaśnić ich dzień i dać nadzieję, której tak bardzo potrzebują. Udostępnij ten film innym, którzy mogą potrzebować tej wiedzy. Znajdźmy razem siłę, by wspierać siebie i bliskich w walce o zdrowie psychiczne. Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie proszę komentarz, podzielcie się nim z innymi osobami, które mogą tego potrzebować. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.